Tak, a oto to jest następny raz. Ja jestem Skrejzolowany i witam was w Lego Harry Potter lata 5-7. Tak jak obiecałem, idziemy na górę. Ładnie tu. Sweet. O, duch. It smells like duch. Na chwilę zrobię cięcie. No cześć, już jestem z powrotem. Bierzemy okulary, żeby widzieć rzeczy niewidzialne. A niewidzialne stanie się widzialnym. Etc., etc., co to będzie, co to będzie? Chyba pukadełko do drzwi. Luna, różowa suknia. A że niby nie możemy tam wejść, co? What? Jak to nie? Kurna, no zmieńcie mi jakieś porządne zaklęcie. No bardzo porządne, takie slow-mo. Kurczę. Coś zabite dechami. Uczeń w niebezpieczeństwie? Czy uczeń w niebezpieczeństwie? O, Luna z głową lwa. Normalnie opowieści z Narni. Co to będzie? Jęcząca Marta. Tak? Tak, owszem. Jęcząca Marta. Tego się nie spodziewałem. To normalnie był cios poniżej pasa. Trudno. Lecimy dalej. Albo raczej się cofamy. Zrobię wam teraz reklamę banana, bo jestem głodny. O, tak na wizji. Jedną ręką będę szedł, drugą będę jadł banana. Co tam u was? Może to tak trochę dziwnie, ale jestem bez kolacji. Więc trzeba się dobrze odżywiać, prawda? No, prawda. W międzyczasie rozwalę te dwa posążki. No bo nie mogę na nie patrzeć. Co to? Gruba dama. No. Jej postaci to jeszcze nie znałem. Żeby nie wyszło, że ja jestem niekulturalny i jem podczas mówienia. Ja po prostu... No, wiecie, trzeba się zdrowo odżywiać, prawda?
I oto jesteśmy w dormitorium, w którym jak zwykle panuje wielka, znaczy nie tyle co wielka, jak... W co ja mam trafić? Mam to gdzieś, idę dalej. Do sypialni. Bo w sypialni mam tutaj dużo do zrobienia. Pies całkowicie się rozbroił. No co jest? Hello? Rura zepsuta, piec w ogóle się nie nadaje do użytku. Co to jest za szkoła? Bez centralnego ogrzewania. Uuu, kubełek na coś. Nie wiem co, bynajmniej. Ale dziwnie to tak trochę wyglądało. Nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Coś tu jest podejrzane. Coś tu jest nawet bardzo podejrzane. Ale nie tak podejrzane, tylko bardzo, bardzo podejrzane nawet. O kurde. Co, mogę coś złożyć wreszcie, skręcić ten piec, czy jakoś tak, no. No bo to się normalnie nie trzyma kupy, żeby był piec, a nie było tego. A nie było co w nie do niego włożyć. No się ubrania walają po podłodze. I że nikt z tym nic nie zrobi. To jest normalnie nienormalne. Od co? Kurde, cieszy mordę. A to tam poleciało w globus. A myślałem, że w dormitorium będzie więcej rzeczy do roboty. A nie tylko jakieś takie pitu-pitu. Jestem szczerze zawiedziony. Czekajcie, ja wiem już, co mam trafić. Czekajcie. Jak to mam tym rzucić?
Jak ja mam tym rzucić? Wcześniej mi wychodziło. A, jest! Kogo my tu mamy? Harry piżama. I jest luz. Możemy wracać. <laughs> Cel jest wykonany. Dla jasności celem było zdobycie postaci chyba. Nie wiem, już się sam nie orientuję. A tak, żeby zakończyć naszą eksplorację tutaj, posłużymy się Hermioną w celu otworzenia czegoś tutaj. Nie wiem dokładnie czego. Zapamiętałem szyfr, żeby nie było. Co z tego wyleci? Uczeń w niebezpieczeństwie. Tak? Nie, postać. Kogo? Ron, niebieska piżama. Kurde, sami ludzie w piżamach. No to już jest przesada. Bardzo duża przesada. A wiem, kurde, tutaj ten eliksir, co jest ostatni, to jest eliksir wielosokowy. Dzięki niemu będziemy mogli się na przykład zmienić, jeśli mamy śmierciożercę, możemy się zmienić w śmierciożercę, tym samym otworzyć kłódkę, która świeci się czerwono-czarną poświatą. Wiem, ten monolog zabrzmiał trochę dziwnie. Kiedyś na dialog mówiłem dekalog. W ogóle masakra. Dobra. Tutaj już idziemy do góry. Czas zasiać 100-milowy las. Dokładnie 100-milowy. Tak, to nie było żadne pomówienie. Mamy zasiać 100-milowy las. I koniec, kropka. Niech ktoś pociągnie za drugi sznurek. Czy ja mam robić tutaj wszystko? Dobra, wejdziemy tutaj w następnym odcinku. Dziękuję, że mnie oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć. Cześć, tu Skrejzolowany i witam was. Tak jakby w kontynuacji poprzedniego materiału, po prostu wyszedł 6-minutowy, więc postanowiłem go dokręcić do niego resztę. Tak jakby i zaczynamy w tym samym momencie co ostatnio. I to jest do poprzedniego odcinka. No. Jak widać, Harry przyszedł się wyżalić, że nie ma wspomnień. Tutaj to jest to zepsute wspomnienie. Wspomnienie chciałem powiedzieć. Kurde. No, bardzo ciekawe. Zielone.
Wow, bardzo szybko poszło, szczerze mówiąc. Nie sądzicie? O, i super. No. Pewnie teraz będziemy szli na jakieś... Nie wiem w sumie na co można ujść w Slughorna, oprócz tych spotkań ślimaka. Czy jak to tam? Czekajcie, niech to się tutaj w FPS się załadują, bo coś tak strasznie laguje. Ten gość mnie intryguje. Czy on tak do nas macha? Ale jak to dziwnie zabrzmiało. Ten gość mnie intryguje. W każdym bądź razie nie mam zamiaru spędzać dużo czasu w towarzystwie obrazu, który mi macha. Zresztą miał na sobie fioletowy dres i fioletową brodę. Nie wiem, o co może tu chodzić. Co ja w ogóle powiedziałem? <laughs> Taki joke. A tak w ogóle to wiecie co? Ja sobie kupiłem tego. Ja już może mówiłem, ale nawet nie pamiętam, taka słaba pamięć. Znaczy nie słaba, w ogóle to ten materiał wyprzedza tamten o jakiś tydzień, więc nie pamiętam. Kupiłem sobie Borderlands, tak dokładnie. I sobie obczaiłem dzisiaj. Znaczy nie obczaiłem sobie, po prostu w koopa zacząłem grać. Strasznie mi się to spodobało. Teraz czekam, aż sobie koledzy skombinują. No i robimy materiał z Bordera. Będzie kop taki, że wiecie, nic przebacz, nie ma przebacz. A tak w ogóle to tutaj jeszcze nie patrzyliśmy tak dokładnie. Tak dokładnie, wiecie, po zebraniu tego nowego czaru. Znaczy, co ja gadam, zebraniu czaru. Ja pitole. Tam jest ten uczeń w niebezpieczeństwie. Kurna, ale lagi. Wiem, że ja się tak migam od tego zrobienia tego głównego wątku, no ale nie mogę po prostu widzieć otwartych drzwi i w nie nie wejść. Zwłaszcza jeśli prowadzą do sali jadalnej. A tak w ogóle to my tutaj nie byliśmy tylko raz i tak nic nie zrobiliśmy prawie, więc trzeba to nadrobić. Tutaj chyba jest jedna sówka z tego co pamiętam. A i jeśli poruszymy się trochę z wątkiem fabularnym, to jeśli mamy odpowiednią ilość pieniędzy, to idziemy kupić wykrywacz tonów postaci, bo chcę mieć wszystkie. Co mi się w części 1.4 nie udało. Ale tym razem chcę mieć wszystkie. Hermiona, chodź. Będziesz tłumaczyła.
Raz, dwa, trzy, cztery. I co z tego wypadnie? Świeczki. Świeczki, no tak, świeczki. Dobra postać, to zmienia postać rzeczy. Penelopa Clearwater. Penelopa czysta woda. Tak sobie przetłumaczyłem, może błędnie, może bezbłędnie, nie wiem sam. 3 na 3, złoty klocek. Oh yeah. O, opłatki śniadaniowe mają. Jak fajosko. I bum. Ej, no co tu nie działa na to? Może tak od góry trzeba. Uczeń w niebezpieczeństwie. Boże święty. Ci to nie wiedzą, gdzie się znaleźć, w którym czasie, no jednak to jest sówka. Tylko się założę, żeby ją zdobyć, to będę musiał mieć tego śmierciożercę. Nie się da wejść? Nie da się wejść. Po co umieszczają wejście, jak i tak się nie da wejść? Nie rozumiem. O, założę się... O, czekajcie. Już. Założę się, że tu jest ta czerwona skrzyneczka. Szczyneczka. Dobra, idziemy z wątkiem głównym. Bo normalnie dwa odcinki, a zero wątku głównego. Ale czekajcie, no. Bo patrzcie, tam na górze jest skrzyneczka zabezpieczona. A ja sobie mogę wziąć buty Weasleyów, te przylepne, samoprzylepne, czy jakieś tam. No i będziemy mieli postać może, bo sądzę, że to jest postać. No kurde, żeby tak od frontu. Dobra, co to będzie? Dobra, czyli kto to będzie? Ron, zielona koszula, ja nie mogę. Zróbcie jeszcze Ron czerwona koszula, Ron niebieska koszula, Ron nie wiem, koszula w kratkę, Ron koszula w byle co. Uuu. W tej części dawno nie byliśmy. To jest ten pokój życzeń. Ciekawe, czy możemy teraz do niego wejść. No jak zwykle nie da się zrobić włamu na pokój życzeń. A co to robi ta sówka? Brzmi fajosko. Czekajcie, założę się, że tu jest coś. Ha! Dokładnie.
Powiem tak. Giń! O wilku mowa. Czerwona paczuszka, kolejna do kolekcji. Myślę, że uda się nam niedługo zdobyć wszystkie. Zresztą ile mamy? No już 5 na 20. Znalezionych chyba, albo nie wiem, czy są kupione, czy znalezione. W każdym razie jest 5 na 20, czyli już 1/4. Teraz będzie 6 na 20. Jestem bardzo z tego powodu wesoły. A tak w ogóle to będzie wynik razy 6 albo razy 8, albo razy 10, nie wiem. A, magnes na monety. Jednak się pomyliłem. A to też przydatne. Powinien być jeszcze wykrywacz czerwonych paczek, z tego co pamiętam. W ogólnie w innych częściach. Nie no, przepraszam was. Nie, myślałem, że to się da wejść tak. A już chciałem przepraszać, wiecie, że nie ma fabuły. Ha, patrzcie ile klocków. A w ogóle to ja stąd nie wychodziłem. Wtedy tymi drzwiami jeszcze nigdzie nie wychodziłem. Nigdy. Powiedziałem nigdzie. Szykuje się poziom. Jak ja to lubię. Normalnie, nie wiecie. Zwłaszcza tego, to uwielbiam to wczytywanie. Tak, to się robi, to jest fajne, dopiero to jest fajne, jak się to widzi po raz pierwszy. No. Jak się to widzi 10. raz, to już się raczej robi nudne. Więc raczej nie mogę się doczekać, co będzie w kolejnej części. Pewnie taki Hogwart palący się i taki Voldemort sobie leci. A w kolejnej części będzie może, że ten Voldemort tak biegnie za nimi, a oni sobie coś tam robią, nie wiem. A to będą te czekoladki, oni tam wrócą, oni zaraz zeżre. A wiem, to co wiem. Bo oglądałem film. I to jest Slughorn. <laughs> Dokładnie. Ciekawe, dlaczego ktoś to zabazgrał. Tak, i on się napije tego wina u niego, u Slughorna. Ten Ron się jakiegoś, nie, piwa miodowego czy coś w tym stylu, tak się zacznie dławić. A my pewnie teraz będziemy robić eliksir taki przeciwmiłosny. O, poziom. Uwielbiam takie rzeczy. Jeszcze i tak sobie zrobię tego prawdziwego czarodzieja, bo tu są takie potencjalne miejsca. Wiecie, gdzie są te fioletowe monety, ale się laguje.
Stop, niech się trochę FPS-ów podskoczy. Kurde, ile bym nie czekał, tak się będzie teraz lagowało cały czas. Czego nie zrobię? Czekajcie, sprawdzę te potencjalne miejsca tych monet. No nie ma, jak na złość nie ma. I tam... Co to będzie, co to będzie? A, kluczyk. No to ja się w takie czary nie bawię. Co to potrzebuję klucza, żeby otworzyć safe? Czy to jest w ogóle za szkoła magii, że ich nie uczą, jak otwierać sejfy bez klucza? Co to się dzieje z dzisiejszym nauczaniem? Pytam się. A w ogóle to ciekawe, jakim ja cudem mam zdobyć prawdziwego czarodzieja, jak tu żadnych <laughs> fioletowych klocków nie ma. Dla mnie to jest nie tego. Nienormalne. A, to takie buty. A to będzie ten węgielek. Chyba to jest węgielek, nie wiem. To pewnie będzie takie coś, że najpierw robimy ten... Kurde, sorry. Ale najpierw robimy eliksir odtrutkę od tego miłosnego, a potem robimy eliksir, żeby go uratować od śmierci. Nie jestem pewien, ale tak może być. Dobra, jest i druga część. Weź się zdecyduj, pod której stronie chcesz upadać. W ogóle co on tak ukrywa te wszystkie swoje rzeczy? Ma rozklekotane to pianino. Tamci powstali. No i mamy tutaj listek. To jakieś rodzina Szkotów jakiś chyba jest, bo tak tańczą ten taniec. Ja w ogóle zapomniałem, jak to się nazywa ten taniec. A po co ty to pijesz? Na co on to wypił, no? Buzi, buzi. <laughs> No i teraz po tym, po kielichu. I robimy odtrutkę. Ten w ogóle zamurował Slughorna w filmie, pamiętam. Kurde, gościu leży teraz nieprzytomny.
A tu w szafkach, co? W szafkach zamiast klucza jest jakieś wino. W ogóle Ron połamał stolik. Ale ta gra się laguje teraz, no. A wszystkie pozmieniałem ustawienia grafiki na najmniej, znaczy nie najmniejsze, ale takie podmniejsze. No i teraz jest 8 FPS-ów. To jest taki standard jak na... Czekajcie, bo sobie przełączę na czar. Widzę, że możecie zobaczyć, bo już kurde tak mi się język plącze, że mamy komplet czarów. No to co, klucz był w żerandolu czy na stole? Bo tak już się trochę nie orientuję. A, to jest jak w tej szafce, co była na lekcji eliksirów. W końcu i tak nie wiadomo, gdzie jest ten taki kamyczek. Czy jak to się nazywa? O, to mi chodziło. <laughs> Padłeś, powstań, Powerade. Slughorna normalnie zatkało. To było dla Dumbledora. Tak naprawdę. A, no tak, widać, kurde, sprawcę od razu. Papugę będzie przesyłał. Nie, on w filmie przesłał kanarka, a nie papugę. Tutaj mi minutnik zacznie już dzwonić, że się czas już tak trochę na ten odcinek przedłuża, więc kurna, że ja się wysłowić nie mogę. Po prostu zakończymy sobie teraz i spotkamy się w kolejnym odcinku. A co on tutaj tego Sectus Sempra używa, Harry? No dobra. Anyway, po prostu jeśli teraz będzie filmik, potem to jeszcze nie zakończę, ale jeśli nie będzie, to no nie będzie. No to tak, dziękuję za oglądanie ten odcinek. Cześć.